No i zobaczmy, są oskrzydleni w ogóle z dwóch stron, tym samym dwóch zawodników, trzech zawodników od Casha. No i wejście na side po prostu może być zostać ułatwione. Pepo z fragiem, Autorytak, flagi się w ogóle posypały, Pepo z dwoma fragami, Sloty jeszcze na naszym ekranie, no i mamy akcję. JV kontra teraz Czanka. Kto zdobędzie tą rundę? Oj, teraz się dowiedział dopiero, gdzie jest zawodnik, 15 sekund do końca, czy podniesie tym samym Weza, czy będzie starał się wejść na site. Jest od drugiej strony, głowa nie została trafiona, no i Forgiven zdobyła te dwa fragi. Jest schowany, jest Autorytak za barem, no i Autorytak piękną głową tym samym, ale niestety zostaje powolony. Geppetto tym samym kolejnym fragiem, Geppetto z dwoma fragami. No i mamy ponownie przewagę ze strony Pyry i Geppetto kolejny, myślałem, że niestety trafi fragiem, ale Numinek zostaje wyciągnięty, no i Wezu tym samym kończy, mamy pojedynek 1 kontra 1, Autorytak niestety zostaje powalony, więc on tutaj nic nie może zdziałać. Zobaczmy, gdzie jest Konował. Konował ciągle gdzieś schowany tym samym od Volta. No i ponownie mamy bardzo mało czasu, ale Konował wie, że gdzieś tutaj musi być schowany Maestro, no i Maestro tym samym to trafi. Sobie tutaj rozwalają, będzie dorzucony nade. Oj, chyba jednak ten nade nie będzie tym samym użyty, ale w bardzo dobrej pozycji jest Bany na tego hacza, bardzo dobry pozycjonik, ale ta C4 chyba też się uda, no i zostaje zabity tym samym Thatcher. Bardzo dobra C4 ze strony Banego. Podejść z drugiej strony. Tomsik tym samym zdobywa ten defuser, no i Gilbert czy wygra tą zabawę wchowanego. Ateus tym samym zdobywa fraga, Araton w środku. Ateus zostaje powalony, no i Gilbert wchodzi już powoli na plecy, to się właśnie dzieje. Tym samym zostaje sam Monty, no i nic się nie wydarzy. Gilbert zdobywa kolejne fragi. Czwarta runda na konto Ninja.
Akurat Maniexem podjeżdża. Oj, proszę bardzo, Sowi tutaj mocno ryzykancko, ale udało się, no Manieks już Oj, drugi frag dla Sowiego, niech ktoś mu ten karabin zabierze, MPX w jego rękach to naprawdę zabójcza broń. No i proszę bardzo, kto by się spodziewał, tutaj jeszcze skany lecą, może będzie jeszcze trzeci frag, Sowi rozdaje fragi raz za razem, niczym krupier w kasynie karty. Wykorzystanie bardzo ładnie, Auer z fragiem na dołożył resztka HP, ale jeden trzeci Manieks robi fraga, Blue Boss, Manieks jeszcze raz, słuchajcie, i jeszcze raz Blue Boss, raz za razem, no i Auer to już został sam. Au, boleśnie. To już, słuchajcie, się raczej kończy, tak jest. Manieks to kończy 3 fragi dla Manieksa, 2 dla Blue Bossa.
Przy schodach Kebabino otwiera sobie, no ale tutaj było bardzo ryzykownie ze strony Kebabino. O, Archie tutaj wyjął. No widział przez chwilę, no szkoda, że Kebabino nie zareagował. Zbyt wolna reakcja, no i widzimy, że została ukarana. Przez to frag został wykonany i jeszcze jeden frag, proszę bardzo, Arturito eliminuje Włóczana, ale tutaj jeszcze Archie, słuchajcie, rozdaje tutaj po prostu fragi raz za razem. No właśnie, Squirtilion z fragiem na Archim. Mniej czasu. I proszę bardzo, Pierogino. Pierogino. Z fragiem na Sirius Magot. Au, to na pewno było nieźle bolesne. Włóczan na resztce HP. Defekt, Kebabino, oj, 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 co tu się dzieje, słuchajcie. No ten atak już nie idzie tak kolorowo, jakbyśmy tego chcieli. I proszę bardzo, defekt z fragiem na Quintilionie, ale niestety powalony już przez Kebabino. I tutaj ta strzelba, aj, co tu się działo?